Tak więc, kochani, jesteśmy w tym endzie. Pojechaliśmy portalem do endu i witam was w kolejnym odcinku Minecraft Story Mode. Witam, ale dlaczego ja tu jestem sam?
Whoa.
Wow! Nigdy nie byłem w endzie, co?
Oh, great. Just keeps getting better.
O.
Where's Axel?
Ruben.
He was right behind me.
Jak zawsze na Lukasie miękkie lądowanie.
Ha! See? I told you I'd pay you back.
Get off! <sighs> Oh, jeez. Oh, man. Oh, I... I... Uh.
Are you hurt?
What? No, I'm not crying. Just look.
A, Endermany, no. Endermany many. Endermany many.
Hide. So, uh, what do we call that? A, a herd of Endermen? A, a flock of Endermen?
A, a,
A swarm?
A, just look.
Call it whatever you want. As long as we don't look at them, we'll be fine.
Yeah. Yeah.
We might want to hold off on the grammar lessons until later.
A nie można na przykład iść się patrzeć w ziemię?
Which way are we headed, Jesse?
<laughs> Zmień baterię, ziomek.
Stuff like that doesn't work in the Nether. Probably not the end either.
<laughs> Ah, great. Whew. Man. So we were trapped, and now we're lost. So we go from uh, a death machine that almost drowns us, and we land here, in the end.
At least we are alive.
At least we're alive and well.
Yeah.
We just have to keep on trucking till we get to Soren.
Tak, i to ujęcie na Petrę.
Face it, Jesse. We might never find this guy.
There he is.
Did that just happen?
A.
I can't believe that just happened.
That has to be Soren. Who else would build a staircase in the end?
A.
That's got to be him.
Okej, czyli... Czyli cholera...
We gotta go.
Everyone, follow me. I'll get us to the other side. Just stay behind me and we'll...
Czyli...
<coughs> we'll be fine.
That's not a good idea.
Jesse's right. Actually, you know what? I'll just go.
Ale to wszyscy chodźmy, ej.
Give me a chance.
Everyone, follow Lucas. And let's pick up the pace, okay?
Zobaczymy.
Come on.
Lucas will remember that.
Nic tutaj nawet nie mogę zrobić. Te, ale w ogóle kurde, jak sobie tutaj okopał, wszystko zrobił w tym endzie.
Nice moves back there, Lucas.
Cholera.
Thanks.
<coughs> Przepraszam.
And you too, Jesse.
<clears throat> Dzięki, nie ma sprawy.
Thanks for giving me a shot.
Tutaj mamy wyjście do naszego super świata. Tak. Dlaczego te schody są z pistonów? Bo pewnie będą się chować. Du, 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 du. I uwaga, patrzcie, wejdzie i za chwilę będzie... A?
<sighs> I hope that someday I love something as much as Soren seems to love stairs.
Tamte schody na pistonach mi się nie podobały, no ale no, ale dobra, ale dobra.
Jesse, can you give me a sec?
I can give you a sec. Sec. Uh,
Real quick.
you okay?
You okay?
Kurde, mogłem wziąć się spytać, czy, czy chcę uh, a hand.
I'm fine. Really. I just need to catch my breath. I'm good. I'm good. We can keep moving.
O, okej. Give me a sec. Okej, dostałaś sec.
Oh, so many stairs.
No! Nie ma, że boli.
There's a ladder.
Ale potem się jeszcze wspinać po drabajnie.
Better not be a long one.
Super! Okej, ziomek.
Whatever this is, looks like that's the way in.
Wchodzimy.
After you, dude.
U góry jest wełna? Czy mi się zdaje?
Here goes.
Hero goes. <laughs> U góry, a i na bank będzie znowu jakieś kurde pułapki albo coś w tym stylu i będzie What are you doing here? You have to convince me what happened. I w łeb dostanie, albo eee, o kurde, patrzcie, Mario! A, rozumiem, co on tutaj zrobił.
What do you see?
Rozumiem, co tutaj zdjelał.
Please don't say more stairs.
A, zrobił sobie świat po prostu.
It's the most beautiful place I've ever seen.
Ah, so bright.
Zrobił sobie tutaj świat, bo nie chciał wracać do tamtego brzydkiego świata, który jest Minecraftem. W sensie tamtym, no światem. Dlatego sobie stworzył tutaj swoje, no i to jest, no o, idiota, i znowu na Lukasa, dobrze.
That's my body, Axel.
Usiądź mu na penis, tak.
My broken, battered body.
Hang on a second.
O, to jest wełna, tak, dobrze widzę.
The ground is almost
What in the... It's made of wool! This tree, the grass, it's... It's all wool.
You're telling me that we've been resting all our hopes on this guy, and the whole time he's been building some totally artificial happy land?
Happy Land. Dobra.
Well, it's real wool.
O.
Could it be that he just missed home?
Właśnie.
If you miss home, you go and visit. You don't build an exact replica. We came here for nothing. What are we even supposed to do now?
We came here for Soren and for his Formidabomb. That's still the plan.
Just look around, Jesse. If the greatest builder of all time has spent years working on this, what are the chances he's even gonna have that bomb, huh? I've had enough crazy for one day.
Tam jest jakaś dźwignia, interesuje mnie i przycisk.
What's his problem? He seems pretty upset.
I don't know what's eating him.
I have no idea. Co, za chwilę się zrobi noc? Tylko noc z noc wall, a ja bym chciał listen to.
Sounds like the music is coming through the wall.
Bo za wall coś jest. Ja chcę tą dźwignię tutaj pierwsze co pociągnąć.
Cool.
Wow. A domyślam się, że musimy znaleźć... E... No w tej chwili się nic nie stanie.
It didn't do anything.
Musimy znaleźć trzy dźwignie, które odpalą te światełka i wtedy, kurde, będziemy happy. Because we are happy. Następna dźwignia, ziomek. Poczekajcie. A, nie mogę, muszę porozmawiać z Lukasem. Super. Hey, Lucas.
What do you want?
Are you okay? A...
Petra's worried about you.
No zdesperowany chłopak, no mój Boże.
Listen, I know I've been prickly, okay? But, Jesse, I think something's wrong with Petra.
You are wrong. A, przekminił, że coś jednak jej, kurde, dolega.
I mean, you have to have noticed. The lack of energy.
What are you saying?
What exactly are you saying, Lucas?
A?
There's something wrong, okay? Something big. It's not fooling anybody. At least not me.
A, Petra jest sick. Chociaż, kurde, mogłem nie mówić.
Look, Lucas, Petra's sick.
I teraz on się sprzeda wszystkim.
How long have you known?
A while, but she asked me not to say anything. The Wither infected her with something.
So everything I was worried about is true. This is my fault, Jesse.
Ale masz się zamknąć, ziomek. Nikomu masz o tym nie mówić, o ocelocie ty jeden.
Petra's wither sickness, it's because of me.
A...
There's no way this is because of you.
Zaraz będzie gadał, bo...
If I hadn't choked, you would have been able to pull Petra out of that tractor beam sooner.
O, o, super, teraz się będzie obwiniał.
For all we know, Petra didn't get sick until way after that.
Maybe you're right.
Teraz się będzie obwiniał chłopaki, później będzie Look Petra, I'm sorry.
If one of our best fighters is sick, do we even stand a chance anymore? Not like we haven't dealt with some grade eight problems before, but
Of course.
If we stick together, we can do anything, even something that feels impossible.
As long as we stick together.
it just feels extra impossible now.
Taka gadka motywacyjna, kochani.
Then we stick together extra hard.
No i Lukas teraz...
Okay.
No.
I just kind of wish Petra would tell everybody. It would just make things easier.
Dobra. Ziomek! Weź stąd odejdź, bo ja potrzebuję tą dźwignię, kurde, uruchomić. God damn it, dobra, idziemy do, do innej dźwigni, bo tutaj widzę, że jest amator, po prostu będzie stał przy tym gunwie bez przerwy. A tam u góry nic nie ma? W sumie to nie wiem. Aha, w sumie to muszę iść tędy. Tak i... Czekajcie, tutaj nie, nie ma żadnej dźwigni. O, jest! O, o, cool. Dobra. Światełko się zapali. Dobrze.
Neat!
Dobrze, teraz gadamy z Petrą i będzie: Hey Petra, I think you should tell everybody about your sickness.
Hey, Petra. Lucas knows something.
How much of something?
He sees you're not feeling well.
I'm trying to hide it as best I can, but...
You take care of you.
Ja bym, ja bym...
I'll take care of Lucas.
Uh, I gotta go.
I guess I'm gonna keep looking around.
Look away.
Dobra. Wróćmy się do tego, kurde, Lukasa. No, ziomek, możesz iść albo coś? Wróćmy się do tego Lukasa, bo no... Barania torba... O, Ruben. O, Ruben! Pet.
You like that, don't you, boy?
Mhm. Dobra. A mogę coś tutaj... Fountain. Fountain. A właśnie, zobaczmy, o co chodzi z tą głową. Jeżeli... Jeżeli bym to wcisnął albo coś z tym zrobił. Aha, dobra, tylko sobie obczai. E, wydaje mi się, że to nie jest ta dźwignia. Chodźmy jeszcze tutaj, zobaczmy, co tutaj się dzieje. A, to jest po prostu inna droga do Petry. Super. Dobra, to w takim razie chodźmy jeszcze... Ło, chłopie, a tutaj co, co, co my tutaj mamy? Nie mogę wejść!
Lucas. Hey, man.
Hey, Jesse.
Move your ass.
Uh, I kinda need to get at that lever you're blocking.
Dobra, okej, rozwiązaliśmy problem. I teraz idziemy wcisnąć przycisk i tam będzie Soren. Tylko czemu to się wcześniej, jak żeśmy weszli do tego
Thanks.
Yep.
pomieszczenia tego, tego, to wszystko było zapalone. A jak żeśmy bliżej, że tak powiem, się przemieścili, to to tutaj się zgasiło. Dobra, ale buton, drzwi się otwierają. To było oczywiste przecież, no.
That's weird.
Nikt taki głupi chyba aż nie jest, żeby nie, nie wiedział, o co chodzi.
Hey, everyone, I think I found Soren's way out!
Way to go, Jesse. That's awesome.
Nice sleuthing, Jesse. Sorry I wasn't more help back there.
No spoko, jestem po prostu inspektor Gadżet, no.
When I think back to how I ran all over Endercon looking for Ivor.
Do not apologize.
Don't even worry about it, Petra, and don't apologize.
I, uh...
Aj.
Thanks.
Ciekawe, co się z nią stanie. Ale wiecie co?
We'll check out the rest of the house. See if we can find Soren before he finds us.
Okej, ale tak czy inaczej się odnajdziemy, więc nie wiem, o co chodzi. Dobra, ale zobaczmy, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, tak miałem ogólnie rzec, że nie wiem, czy grając w tą grę, a nawet jeżeli tutaj będzie jakaś, że tak powiem, taka dramatyczna scena, że o Boże, ktoś umiera albo coś, to nie jestem pewien, czy by to wywołało łzy u mnie, takie jak na przykład w The Walking Dead. To jest inny typ gry i inaczej się wiąże z postaciami.
Let's see what's going on behind this door.
Nie wydaje mi się, żeby to było identycznie. Cool story.
And I call that one Symphony in E. <laughs> A new composition to celebrate my newest discovery.
That's him!
This time, I observed one place a block on top of another block.
Soren!
What the?
<laughs> Rudimentary, yes, but a sign of undeniable intelligence.
It's just a recording.
<laughs> I hope I'm not imagining things.
No i dupa, i żeście, kurde, gówno żeście zna-, znaleźli, a
After all that, he's not even here?
I, I, I better eat something.
nie.
I'm positively lightheaded with excitement.
We came all this way and for what? We're no closer to Soren than before.
For nothing. You can't give up now.
We're so close I can taste it.
Man.
<sighs> I don't think so, Jesse. Unless Soren recorded instructions for how to find the Formidi-Bomb, this is the end of the road.
Who's to say he didn't?
That's better.
Maybe there's something useful on this record.
Well, my next step is to see whether they might be able to be persuaded to build collaboratively.
I can figure out what he's talking about.
Hmm. I've worked up a simple set of building instructions to inspire them.
O! To inspire them.
I will disguise myself and hide among them in order to observe them more closely. Huh.
Huh.
Oh, I feel a new composition coming on.
Hide among them. Hide among who?
You!
Uh, Jesse? Do you think Soren is talking about them?
Aha. Hide among them, czyli ukryłem wśród nich. Super.
Then again, everything else about this guy has been pointing to crazy.
Eee...
No way that's what he means. That's nuts.
These nuts?
You heard that recording. He's trying to get them to build.
You think he's actually training Enderman to build stuff?
No to mamy przygodę super.
I think he thinks he's training Endermen to build stuff.
Let's look around, see what we could find out.
A mogę na przykład... Nie, dobra. Enderman suit! O, kill him. <laughs>
Olivia, check it out.
An Enderman suit?
Eee...
Either Soren's got a very unique fashion sense or... Wait a second!
This must be the disguise Soren was talking about on the recording.
In order to walk amongst the Endermen, you have to become an Enderman.
A widzisz.
Ah, oh, it smelled like one, apparently. Oof.
<clears throat> Może Soren gdzieś tam jest. Mogę go założyć. Put on the suit, man. Kurde, czuję się teraz jak Iron Man. Łusz. Łusz. Dobrze, jeszcze maskę. Strzałkę w górę. W dół. Dobra. Jeszcze musisz dźwię- takie dźwięki robić jak on.
Kinda stinky, but it fits.
Ugh, more than kinda stinky, I'm sorry to say. It's so weird. I know it's you in there, but I still don't want to look at you.
But, ah, no bo jestem taki przerażający i ochach. E, ladder. Wydaje mi się, że wejście jest u góry. Ups, jednak nie. <laughs> Are you serious? Window.
It's a good thing they can't see me through this glass.
Jest! Soren! Widzę go! Co za buc! Kurde. Myśli, że, myśli, że go nie widać, gałgan jeden. Ja, ja mu zaraz tutaj, kurde, pokażę. Ja mu zaraz pokażę, czemu jedno jest większe niż drugie. Jak się tam wychodzi, god damn it, tędy. Lab.
Hang on a second. Soren in disguise looks like any old Enderman, and so will you.
Widziałem tam Sorena.
How are you going to find him? Walk up to every Enderman out there and say, hey, are you Soren? The whole point of the disguise is to avoid that kind of attention.
We uh, just need to get his attention without riling up the Enderman.
Weź tu pracuj z Downem. No stał tam, no przecież to jest tylko głupi strój.
Try not to die, okay? I'd really hate to have to watch that from behind this protective glass.
Oglądaj.
Thanks for the vote of confidence.
Okay, we've just got to get Soren's attention and avoid attracting theirs.
Przecież tam stoi, go widać, god damn it. Ho? Dobra, nara. Okej, idziemy po Sorena. On tam stoi, widać go. Debil myślał, że się ukrył. Nie jesteś na tyle wysoki, żeby być tak jak on, kurde. Chodź tu, barania torbo. Te! Dobra, cho- chodźmy pierw tutaj.
Looks like a building. I have no idea what I'm supposed to do with it, though.
No wcześniej go widziałem. Dobra. Nie, my tego nie, nie chcemy używać. Idziemy do Sorena. Wcześniej cię widziałem, typie. Gdzieś tutaj stałeś. Czy ja tutaj mogę w ogóle gdzieś... Uwaga. Że to iść, kurde, nie mogę w niektóre miejsca. Hello, Enderman. Ty, ty strasznie wyglądasz podejrzanie, bo nie masz tych, tych przy sobie. Tych całych e, gwiazdek, czy co, co to tam się, kurde... No i o co chodzi? Chyba że muszę, czekajcie. Aha. O, amulet. Dupa. Strzelę z łuku, też dupa. Podpal, gunwo. Nie da się, trzeba szukać Sorena. God damn it. Tylko jak ja w ogóle mam tutaj do takiej osoby zagadać? Jak ja w większość miejsc tutaj po prostu iść nie, nie mogę, no. Co się patrzysz? A jest tutaj ta? Duba? W tą stronę też nie mogę. No widziałem go przecież z okna, żeśmy go widzieli i my, i ja, i wy. Tutaj nigdzie iść, kurde, nie mogę. E, oprócz tego, że se mogę poklikać tutaj, to, to nic się nie dzieje. Wydaje mi się, że coś trzeba, kurde, jeszcze zrobić tam.
Tam wcześniej. No bo zobaczcie, tutaj nie mogę ani iść w tę stronę, ani w drugą, ani w żadną. Tutaj sobie endermany po prostu stoją, bo sobie stoją. A amulet... A mo- mogę to wyjąć w ogóle, kurde, do, do tego? Do łapki albo co? Nie. Nie, nie da się. Klocków też tutaj nic, kurde, nie mogę użyć. No wydaje mi się, że, <coughs> że gdzieś się trzeba wrócić i coś tu trzeba zrobić innego. Oprócz tego, że żeśmy tutaj przyszli, to, a tutaj co, co się tak świeci? A, światło po prostu, tak? Jakieś? Dobra. Nieważne. No dobra, ale wróćmy się do, do laba. Zobaczmy, czy tutaj coś jeszcze innego będzie.
Cracked it yet?
Not yet, but I'm getting closer.
Aha, on sobie po prostu chyba tylko tak tutaj gada. A... No ale dobra. Wiecie co, kochani, myślę, że tutaj możemy się pożegnać. A już niedługo następny odcinek, a póki co y, zostawiam was, żebyście zostawili łapkę w górę i do zobaczenia już niedługo. Do zobaczenia, alos!